Żłobek publiczny nr 2 w Bielawie to nowoczesna i dynamicznie rozwijająca się placówka, która zapewnia opiekę i edukację dzieciom w czterech grupach. Znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie ogrodzonego placu zabaw i oferuje doskonale wyposażone, przestronne sale spełniające wszelkie wymogi bezpieczeństwa i higieny. Żłobek działa zgodnie z aktualnymi przepisami prawa i standardami opieki nad dziećmi do lat 3. Ważnym elementem funkcjonowania żłobka jest ścisła współpraca z rodzicami, która odbywa się poprzez zajęcia otwarte, warsztaty, wspólne wydarzenia integracyjne. Żłobek aktywnie współpracuje również z lokalnym środowiskiem, instytucjami, organizacjami pozarządowymi i przedsiębiorcami, wspólnie tworząc przestrzeń wspierającą rozwój dzieci i promującą nowoczesne, empatyczne podejście do wychowania.
Jesteśmy placówką, w której kluczowe znaczenie mają relacje, komunikacja i uważność na potrzeby dziecka. Naszą misją jest tworzenie bezpiecznego i wspierającego środowiska. Pracujemy w duchu empatii, szacunku i świadomego towarzyszenia dzieciom w ich rozwoju. Bliskość, zaufanie i wzajemna współpraca z rodzicami to fundamenty naszej codziennej pracy. Praca z małymi dziećmi to nie tylko empatia i cierpliwość, ale też rozwój. Dlatego też od początku istnienia placówki stawiam na edukację zespołu. Udaje się to dzięki pozyskiwaniu funduszy z Krajowego Funduszu Szkoleniowego.
Chłodem wieje ziu, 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 gra na flecie fiu, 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 ecie, pecie, tfu, tfu, tfu.
Dotychczas zrealizowaliśmy szkolenia w zakresie dietetyki pediatrycznej, pozytywnej dyscypliny oraz pedagogiki Marii Montessori w zakresie żłobkowym. W obecnym roku pozyskaliśmy dofinansowanie na kolejne szkolenia, na które niecierpliwie czekamy. Będą to szkolenia z zakresu komunikacji bez przemocy, diagnozy zaburzeń z zakresu integracji sensorycznej u małych dzieci oraz szkolenie z zarządzania.
Założę kalosze, kap na kałuże, kap, kap deszczu proszę.
Personel naszej placówki dzięki szkoleniom potrafi adekwatnie reagować na trudności dzieci i wspierać je w rozwoju.
Z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować pracownikom Powiatowego Urzędu Pracy w Dzierżoniowie, którzy pomagają na każdym etapie składania wniosku o dofinansowanie. Dlatego też serdecznie polecam korzystanie ze środków Krajowego Funduszu Szkoleniowego wszystkim przedsiębiorcom.
Krajowy Fundusz Szkoleniowy to instrument finansowy, z którego mogą korzystać pracodawcy chcący inwestować w podnoszenie kwalifikacji zawodowych swoich pracowników oraz własnych. Środki z KFS są przyznawane przez powiatowe urzędy pracy i służą wsparciu kształcenia ustawicznego. Finansowanie może pokrywać nawet od 80 do 100% kosztów szkoleń, kursów, studiów podyplomowych, egzaminów zawodowych czy badań lekarskich i psychologicznych wymaganych do podjęcia danego kształcenia.
Jestem właścicielem firmy Fitness Klub Piękni i Zdrowi. Razem z żoną prowadzimy klub fitness, w którym mamy dobrze wyposażoną siłownię. Dbamy o bezpieczeństwo, prowadzimy zajęcia fitness. W drugiej części mamy salę prawie 300 metrów. Mamy wykwalifikowaną kadrę instruktorską, którzy profesjonalnie przeprowadzają wszechstronne zajęcia, począwszy od jogi, pilatesu, czyli jeżeli chodzi o rozciąganie, dbanie o nasze stawy, jak również zajęcia taneczne, zajęcia dynamiczne, zajęcia aktywne, te crossfit. Mamy saunę, czyli jeżeli chodzi o regenerację po zajęciach, po ćwiczeniach. Mamy kort do squasha.
O możliwości skorzystania z finansowania KFS dowiedzieliśmy się ze strony internetowej Urzędu Pracy oraz z internetu. Finansowanie z KFS zostało objęte wsparciem jedna osoba, trener personalny, fizjoterapeuta Arkadiusz Sutuła, ze względu na specyfikę jego pracy.
Po odbyciu szkoleń mamy większy wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o pomaganie ludziom, bardziej profesjonalne podejście do całej sytuacji.
Szereg kursów, które pozwoliły mi na rozwinięcie moich kwalifikacji, zwiększyło mi możliwość, jeżeli chodzi o pomaganie, o układ ruchu, kolana, łokcie, staw łokciowy. Tutaj jest łokieć tenisisty, łokieć golfisty. Jeżeli chodzi o funkcję powięzi, czyli całą biomechanikę, całą pracę naszego organizmu możemy w dużo lepszy sposób prowadzić, usprawniać, pomagać ludziom. Jest to bardzo pomocne przy mojej pracy, zarówno jeżeli chodzi o wykorzystywanie to jako trener personalny, jako fizjoterapeuta, rehabilitant.
Zachęcam wszystkich do skorzystania z programu KFS ze względu na to, można zdobyć umiejętności, które przydadzą się w pracy. Z Urzędem Pracy nam się współpracowało rewelacyjnie. Od momentu złożenia samego wniosku do momentu podpisania umowy byliśmy w stałym kontakcie z Urzędem Pracy, jak również panie, które nas obsługiwały, bardzo nam pomagały.
Dolny Śląsk wspiera przedsiębiorców, przez to jest na Dolnym Śląsku fundusz szkoleniowy, jest to Krajowy Fundusz Szkoleniowy. 25 milionów złotych przekazaliśmy do powiatowych urzędów pracy. Mamy jeszcze 5 milionów w tak zwanej rezerwie. Są to środki, które trafią do przedsiębiorców. Około 1000 przedsiębiorców otrzyma takie środki. Zostanie przeszkolonych 7 tysięcy pracowników na Dolnym Śląsku, podniosą swoje kwalifikacje. Będą to pracownicy przedsiębiorstw, ale będą też to pracownicy instytucji rządowych, instytucji samorządowych i innych instytucji publicznych. Będą to dobrze wydatkowane środki dla mieszkańców Dolnego Śląska.
Krajowy Fundusz Szkoleniowy to narzędzie, które od ponad dekady pomaga dolnośląskim firmom. Dzięki środkom Krajowego Funduszu Szkoleniowego pracodawcy z Dolnego Śląska mogą wspierać swoich pracowników w rozwoju kompetencji. W rozwoju, który ma dostosowywać ich kwalifikacje do potrzeb dolnośląskiej gospodarki. Ważnym aspektem Krajowego Funduszu Szkoleniowego jest to, że począwszy od przyszłego roku ze wsparcia mogą skorzystać również osoby zatrudnione na umowach cywilnoprawnych oraz prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą.
W całym kraju jest obowiązek stosowania jednolitego wzoru wniosku elektronicznego. Wniosek o przyznanie środków Krajowego Funduszu Szkoleniowego na finansowanie kosztów kształcenia ustawicznego pracowników i pracodawcy PSZKFS jest dostępny na portalu praca.gov.pl po uruchomieniu naboru przez dany urząd w konsoli praca.gov.pl. Dla wnioskodawcy wniosek jest dostępny po zalogowaniu i wyborze odpowiedniego kontekstu osoba fizyczna, organizacja.